Od odległych gwiazd, przez dżunglę Afryki, po las Syberii, od wielkich miast do Europy peryferii. Z orbity planety widzę światło miast mrowie. To z czasów, gdy ogień zsyłali nam bogowie. Z epoki snu, którą czują stare szeptunki. Zanim w laska zrobili na skale malunki. Sprzed ery samochodów, wielkiego głodu, sprzed wielkiej biblijnej wody i lądolodu. To sprzed czasów wielkich budów, wędrówki ludów. Jeszcze zanim przyszli Mesjasze, spece od cudów. Zanim święte spisali księgi, zanim pisać umieli, zanim poznali prawdę i zapomnieli. Zanim było nas sześć miliardów, zanim było nas słów, zanim powiedzieliśmy chodź tu dzikiemu psu. I nie mieliśmy skór, ognia ani narzędzi, ale mieliśmy szczere chęci, szczere chęci, szczere chęci.
Destroyed by the scientific use of sound.
To było zanim powstał totem, nie było przedtem, teraz i potem. Człowiek latał umysłem, nie samolotem. Świat skuty lodem, świat pustynnym, rozgrzany żarem. Co jest tam dalej, jak uchylić kotarę, jak zerwać samsarę. Ciągle goni zegarek, ciągle w garści wróbel, a na dachu kanarek. Diabłu ogarek, a Bogu świeczkę wciąż palą. Najpierw wieżę Babel zbudują, potem obalą. Licząc na łaskę, a nie na chłostę. Słuchając łaskę, nic nie jest proste. Chcą jeść ayahuaskę, by zrobić postęp i by zyskać dostęp do źródeł. Skąpany blaskiem, zakładam maskę, gdy mówię, gdy walczył Ahura Mazda i Angra Mainyu. Czas jest teraz, a miejsce jest tu. Zanim zeszliśmy z drzew, zanim wyszliśmy z wody, kiedy ziemia i niebo odbyły gody. Co?
We don't walk the ancient. We don't walk the ancient.
Jedziemy z tym. Aha.
We don't.